Ojejku, fu, jakie to wpadło do buzi i wypadło. Siema rodzinko, tu Edi, czyli bracia i gościnnie Spoko Nikola, czyli nasza siostra.
I Gabryś. Bracia. Spoko Nikola.
Dziś zagramy w UGRYŹ
POLIŻ?
Albo nic nie rób.
Challenge.
Montażysta przygotował dla nas hardkorowe wyzwania, więc koniecznie oglądajcie do końca.
Dokładnie, i to nie będą raczej smaczne, dlatego zaczynamy. To jaki ktoś z nas będzie miał challenge, będziemy losować za pomocą kart. Zobaczcie, mamy tak, król. Jeśli ktoś losuje króla, wtedy może nic nie robić z tą rzeczą, co będzie na tym stole.
To jest super.
O, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Dama to jest polisz.
Okej.
Ok? A tutaj najniższa karta i najgorsza, walet, ugryź. I słuchajcie, ugryź to znaczy, że to, co tutaj leży, niezależnie od tego, czy wam się to podoba, czy nie, musicie odgryźć kawałek tej rzeczy. Po prostu musicie odgryźć. Tutaj to wiadomo, nic nie robimy, a polisz to naprawdę jest tak, jakbyś jadł loda, ok? Czyli tak naprawdę z chęcią.
Okej. O.
Będziemy też rzucali monetą. To rzut monetą będzie decydował, czy robimy challenge na ślepo, czy będziemy widzieć to, co będziemy jedli, lizali lub gryźli. Ustalmy, że jeśli wypada orzeł, to wtedy na ślepo, a jeśli reszka, to widzimy. Gabryś, widzę, że jesteś DJ-em, tak? DJ-a. Zaczynamy pierwsze losowanie. Szybkie losowanie kart. Tu, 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 tu.
Jej, boję się.
Dobra, trzy karty. Wy macie pierwszeństwo, ja tasowałem.
Kurde.
O nie!
Nic nie rób! Jest, ja nic nie rób.
Polisz!
Ugryź!
Ja mam polisz, ale i tak mam.
Nikola ma najgorzej. Słuchajcie, robimy teraz tak. Osoba, która ma nic nie rób, idzie do kuchni po rzeczy, ok? Rzucamy oczywiście, czy na ślepo, czy możecie to widzieć.
Okej.
Hop. Orzeł, czyli na ślepo.
O kurde.
O nie!
Zakładajcie opaski.
Czemu ja?
Dobra. No czekajcie, pozwólcie, że wam zrobię tutaj takie siniaczki. Weź sobie, masz tutaj ten.
U, jak to boli.
Czujesz zapach jakiś?
Śledź.
Ojejku. Nie, to nie jest śledź, spokojnie. Zrobię ci tutaj siniaczek.
O nie!
Gabryś, połóż ręce na talerzu. Ja ci podam ręce. Tu jest talerz. Dobra. I gdzieś na środku talerzu musisz polizać.
Co się stało?
<laughs> Nie mów, co to jest, nie mów, co to jest.
O!
Gabrysia, to muszę ugryźć! Jezu, jeszcze bardziej się boję po prostu.
Oje. O ja, o ja.
Co się stało?
Gabryś zabezpieczył sobie nas, zrobił sobie maseczkę, żeby tego nie wąchać. No Nik, ja ci jakby podam. Może tak.
No. Jak to śmierdzi, jest jakaś ryba, jak to jest surowe.
Dawaj gryza. No, smacznego, musisz ugryźć. I obgryźć całkowicie kawałek.
Kurde.
<laughs> Musisz odgryźć 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Uuu. Nie, po prostu...
Jest! Challenge zaliczony! Wow! Zobaczcie, jest.
O Jezu, makrela!
Rybka jest bardzo dobra. Rybka lubi pływać.
Łe, ale jest skórką.
Du, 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 du. Sprzątajcie takie rzeczy są.
Jezu, to było straszne po prostu. To było takie obślizgłe, jeszcze ten zapach.
Ja myślę, że ta ryba to w ogóle początek Armagedonu, który tutaj jest przygotowany i myślę, że to jest dopiero lajcik.
Ja mam maskę gazową.
Ja mam już dość po prostu.
Tasujemy, no co ty, to dopiero początek, tasujemy karty i ponownie.
Ja pierwsza teraz, mogę pierwsza?
Proszę o język.
Dobra, Nikola pierwsza.
Co masz?
Teraz ja.
Ugryź znowu!
Ja mam polisz!
A ja mam nic nie rób.
No nie.
Nie, ja nie się bawię tu z wami. No.
Gabryś, idziesz do kuchni, wybierasz coś i przynosisz. Najpierw rzut monetą. Tym razem reszka, czyli będziemy widzieli to, co mamy zjeść.
Nie wiem, czy to lepiej, czy to gorzej.
Dobra, ja mam dla was coś, co na pewno wam się nie spodoba. Grzyb.
Grzyb, ale co to jest za grzyb?
Co? To jest boczniak?
To jest skórka chyba.
Kurka, tak, chyba kogucik to ty jesteś.
<laughs> Kurka jest żółta.
Kurka.
Myślę, że to jest boczniak.
Dobra, no to może ja pierwszy.
Tylko nie całego muszę ugryźć.
Ojejku, jakie to jest na języku! Ej, to było myte?
Nie myłeś tego?
O!
Oblizałeś tu, tak? Bo ja nie chcę gryźć tego, co ty oblizałeś.
Ojejku. Łe, niedobre to było.
Pachnie.
Ugryź, ugryź, ugryź.
Uuu, gryź! Uuu!
Powiem wam, że to przy tej makreli to jest pikuś.
Tak.
Naprawdę.
No.
Lecimy z kolejnym. I losowanie. Każdy dzisiaj wygrać może, każdemu szczęście dopomoże. Stare liszule. Raz, dwa, trzy.
Teraz Adi pierwszy.
Teraz ja pierwszy wybieram.
No.
Ze środeczka. Polisz. Nic nie rób!
Nie! Nie, to jest nie fair! Ja mam trzeci raz ugryźć!
Gabryś ma znowu nic.
A ja drugi nic nie rób!
Nie.
Masakra!
Gabryś, winner!
Uwaga.
Dobra.
Rzut. Tym razem na ślepo, orzeł.
Dobra, czyli proszę.
Nie.
Gabryś poszedł po kolejne wyzwanie dla nas, a ja mam tutaj moją magiczną monetę. Zobaczcie, ja tą monetą zakręcę za chwilę na biurku i to jest challenge dla was, to jest challenge dla ciebie. To będzie kilka sekund, musisz zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę.
Dobra,
Jak będzie 10 tysięcy łapek w górę, to będziemy nagrywać więcej takich zabawnych różnych odcinków. Zaczynamy. Gotowi? Start! Bang! Mam nadzieję, że udało ci się zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę. Gabryś, dawaj potrawę.
jest. Tutaj.
Co nam przygotowałeś?
Ej, czuję zapach taki bardzo nie...
O nie.
coś... Jej, jak to śmierdzi!
Gabryś, co to jest?
To bardzo niedobrego.
Ojejku, teraz zaleciało! Jejku, jak to śmierdzi!
Słuchajcie, tutaj jest część dla Nikoli, a tutaj jest część dla Diego.
Ja nie widzę za bardzo gdzie.
My też nie widzimy.
Dobra, ja mam polizać, tak? Czy mogę dotknąć ręką? Ojejku, już czuję, że... Ej, to jest jakaś przeterminowana konserwa, bo kiedyś byłem na obozie i to tak śmierdziałam.
Jakiś paprykarz tu śmierdzi.
Nie, paprykarz jeszcze bardziej tak intensywna, znaczy to jest intensywna mega.
<laughs> Jest.
Dobra, zaczekaj, tutaj. Ojejku! Tu się dostaje do nosa, to jest okropne.
Nie.
Dałeś?
O kurde, ale niedobre.
Jezu, jeszcze bardziej śmierdzi.
Co to jest?
Zgadnij, Adi.
O fu.
Już?
K.
Wiem, ale nie mogę mówić.
No tak, no kurde.
Oj, gdzie jest moja część?
Czekaj, wezmę nóż.
Tu coś czuję.
O ja.
To było niedobre.
Jezu, ale jak ja mam to wziąć buzią?
No musisz ugryźć, weź może sobie do ręki. Ojej, współczuję ci.
Jest tu papier, mogę to
Kurde, tak, ja
Tak, możesz papier
wziąć.
szybko to go weź.
wziąć.
Ja specjalnie założyłem nawet maskę.
Współczuję, spoko Nikoli. Dajcie łapkę w górę dla niej.
Koniecznie.
Dużo łapek w górę.
Ojejku, wy tego nie czujecie, tego zapachu.
Kurde.
Musisz ugryźć.
O kurde.
Jejku, obrzydliwe.
O ja!
Ale powiem wam, że ten zapach jest gorszy, bo smaku nawet nie zdążyłam poczuć, ale to jest tak ohydne.
Jak ty to ugryzłaś, to ja czułem ten smak po prostu.
Ja też po prostu się chciało.
I sobie wyobraziłem, że to ja to robię. Przed nami jeszcze mega dużo fajnych wyzwań, ale ja powiem wam, że cały czas czuję tej kociej konserwy. Czuję aromat, ten smród, bo to
No, tragedia.
Ja tak.
nie aromat, to jest smród. Dobra, tasujemy karty. Schuller Eddie, uwaga, i raz, i dwa, i trzy.
Teraz ja pierwsza.
Nikola teraz pierwsza może ciągnąć, potem Gabryś, potem ja.
Tak.
No dobra, to jeszcze nie brałam.
Ja co?
O, wreszcie! Nic nie robię.
O kurczę.
Nie, ja już wiem, że znowu mam najgorzej.
Polisz!
Nie, mam ugryźć! Nie!
Polisz!
Hop! Reszka, czyli widzimy to,
Dobra.
Dobra.
co będziemy gryźć i lizać.
Ja wam przynoszę. No, to słuchajcie, mam dla was.
Ale nie, no to jest żart, to jest niemożliwe.
Nie, serio. To zostało przygotowane, musicie.
Ty wiesz, że to jest nierealne? To jest w ogóle plastikowe, czy...
Nie, no normalna igła.
Ej, to jest naturalny kaktus.
Żywy kaktus.
I bez użycia sztućców?
No, gryziesz. Tak musisz.
Ale serio, to jest nierealne, żeby ugryźć. Przecież ja muszę to ugryźć.
Polisz!
Ja bym sobie poprzebijał całe wargi przecież.
No dobra, dobra, żartuję. Spoko. To było...
O!
Mam tutaj żelki i nabiję wam żelki na igły po prostu.
Co jest? O, żelki. Gabryś, ale uważaj, bo one mogą być w occie albo w czymś.
Są dobre.
I będziecie musieli zębami po prostu zdjąć żelki. Dobra, macie gotowy kaktus, żelkowy kaktus.
Gabryś zaczyna, Gabryś musi polizać.
Dobra.
Od boku to
Tylko uważaj na język.
Jest.
Dobra.
Ale easy, easy to zrobiłeś. Dobra, ja muszę ugryźć. A, jejku. O.
Wbiło mu się.
Jejku, ja...
Uuu.
Dobrze, nie ugryzłem tej igły, ale wiesz, jakie to jest ciężkie? Normalnie, jak ruszasz ustami, to wszystkie te igły nabijają wam się po prostu na usta.
No nie dziwię się.
Dobrze, że mam to już za sobą. O kurde. Lecimy z piątym. Teraz ja biorę pierwszy. Raz, dwa, trzy.
I co jest?
Uwaga. Nic nie rób, wreszcie.
Nic nie.
Kurde.
Jest.
No.
O,
Ugryź!
A, pierwszy raz.
o, najgorzej.
O, lampa spada.
Szybki rzut monetą, pyk, pyk. Będziecie widzieli to, co wam przygotuję.
Dobra.
Jejku.
Przygotowałem dla was coś dobrego.
O kurcze!
Wow! Ale to masz farta.
Akurat teraz, zaczekajcie.
Akurat jak Gabryś gryzie, to ma takie dobre.
To jest sękacz, moi drodzy. To Gabryś ma polizać, tak? Czy ugryźć?
Gabryś ma ugryźć, ja mam polizać.
A, dobra.
Ale to jest czwarta.
Gabryś, to jest twoje? To musisz ugryźć.
Nie tak, w rękę.
Nie, weź do ręki. <laughs> Zobaczcie jego minę. To jest sękacz z octem.
O ja, ohydne, naprawdę!
Siadaj, jak nalewałem ocet, tak śmierdziało.
No ale rzeczywiście już czuć.
Dobra, to musisz polizać, ale to znaczy, że językiem przez całą długość. Serio.
O kurczę.
Dobra, i tak to jest lepsze niż gryzienie. A, jak
<laughs>
O ja, naprawdę!
pali! To tak pali, powiem wam, że szok.
O!
Kolejne losowanie. Strutu tutu, majtki z drutu. I uwaga. Tadam, tadam.
Dobra, teraz ja.
Ja pierwsza wygrałeś przed chwilą.
Teraz Nikola pierwsza. Pierwszeństwo dla kobiet.
No, dzięki. Ja
Co?
Ja to.
A, nic nie rób.
A.
Ugryź, najgorzej.
Polisz!
Polisz, ugryź.
Dobra, to idę wam jeszcze wrzućmy monetą.
A, rzucam monetą.
Oby widzieli.
Hop. Widzimy. Jest reszka, czyli widzimy.
I jest.
Co to jest?
Proszę bardzo, no musicie zgadnąć.
Cebula to jest, cebula.
Cebula z nutellą.
Z nutellą. Ojejku.
Ja mam polisz, dobra, to ja wiem co zrobię.
Polisz.
Ale masz coś cebulę.
Ale musisz też cebulę polizać.
No. Jeszcze cebulę. O, z drugiej strony.
No ja chcę nutellę.
I cebulę. <laughs> Aż dobrze, zaliczone, aż odleciał kawałek cebuli tutaj u Gabrysia. Więc skoro mam ugryźć.
A ty ugryź.
Nie, nie, to musisz ugryźć. Potężny gryz musisz wziąć.
W imię 100 000 subów.
No, dobra. Uuu!
Ojejku!
Poczekaj, bo ktoś puka.
Ktoś puka.
A ktoś puka?
No.
Dobra, już idę otworzyć.
Dobra, to idź.
Fuj. To jest tak dziwny smak, cebula i Nutella. O, sąsiad przyszedł znowu. Dzień dobry.
A, dzień dobry. Coś mnie właśnie cebulką zapachniało, to pomyślałem zajrzę. Widzowie mają pytania, to teraz bracia i Spoko Nikola odpowiedzą na pytania. Weźmiemy sobie... O, sąsiad jakże się urządził. O, czuć cebulę. <laughs> Dobra, do tych misek nalejemy wody i będziecie, jak będziecie się zgadzać, to nura do wody, okej? Jeszcze wezmę to. Rany koguta!
O nie.
Sąsiad, trzeba było sobie plastik kupić, a nie jakieś szkło.
Sąsiad, co ty robisz?
Siadaj na kanapie z Edim i ze Spoko Nikolą, czas na pytania.
Moją ulubioną miseczkę stóp. No nie do wiary.
Kto się najsłabiej uczy?
Gabryś!
Nie.
Nie, ja miałem czerwony pasek, Gabryś.
Ja też. A ty jeszcze nie miałeś.
Dawaj, głowa do... <laughs> Gabi, bez oszustw.
Okej.
Kto najsłabiej gra na Xbox?
O kurde.
Nikola.
Ja już wiem, Nikola.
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 No. Dobra.
Ej, ja jestem malowana.
Kto najlepiej gotuje?
O nie, znowu?
Nikola najlepiej gotuje. Nikola! Nikola! Nikola bardzo dobrze gotuje i robi pyszne śniadania.
To ja przestaję dobrze gotować.
Kto najszybciej schodzi po schodach?
Nie no, to ja.
Gabryś!
To chyba wiemy.
Kto najlepiej jeździ autem?
O, cóż, ja też dobrze jeżdżę, ale Adi jeździ najlepiej.
Adi.
Ojejku.
Za to, że nie dostawałeś.
Właśnie, bo my byliśmy dwa razy, a nie raz.
Nie.
No to jeszcze raz się szykuję. Wypłukiwanie.
Sąsiad już poszedł, wracamy do gry, tasujemy karty i szybkie losowanko. Uwaga, pyk, pyk,
Dobra, ja pierwszy.
Ja pierwsza.
pyk, pomieszamy, proszę bardzo.
Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy.
Ja pierwsza.
Uuu, nic nie rób!
Nic nie rób. Ja biorę to.
O tak.
Polisz. Nikola ugryź.
Ugryź znowu.
Rzucam monetą.
Dobra. I co?
Orzeł, czyli teraz nie możemy widzieć to, co przygotujesz.
O, dobra, to zakładajcie opaski.
Dobra, co tam masz? A! Aha! Co to?
Co się dzieje? Ej, co się dzieje? Coś się wymyka spod kontroli.
Masz to polizać? Da? Ty to masz ugryźć?
Ale to jest zbita śmietana, bo tak brzmiało?
A, bita śmietana. Dobra, to to mogę lizać.
O kurczę.
Możemy zdjąć?
Masz. Jasne, możecie.
To akurat było dobre.
Ale ty miałeś nic nie robić, ej! Ty miałeś nic nie robić!
Gabryś, miałeś już nic nie robić, a podkładasz śmietanę.
Nie! Nie, Gabryś!
Ostatnie, ale zawsze po czymś, co jest słodkie i dobre, zbliża się coś najgorszego. Dlatego zobaczymy. Ja pierwszy teraz biorę. Pyk.
Dobra.
Ja druga.
Jest! Nic nie rób.
Ugryź. Nie, to jest jakiś znowu
Polisz! O kurczę.
Gabryś, masz polisz idę i to będzie największy hardcore teraz na
pech, no.
O kurczę.
koniec. Mam takie przeczucie.
Ale ja miałam 6 razy już ugryź.
A, rzucamy.
O ja.
Dobra, rzucamy monetą.
Jej.
Widzicie, reszka, czyli możecie widzieć.
Dobra.
Jejku, ciekawe co to jest. Ale na szczęście ostatnie, ostatnie, więc już mamy z głowy.
Ja się boję. O, trochę śmierdzi.
Mam dla was, moi drodzy, finałową przekąskę.
O! Co? O kur...
Powiem wam tak, czas na ośmiornicę.
Jezu, nie! Nie! Jezu! Nie, ja się na to nie...
Dobrze, że ja muszę tylko...
Pamiętajcie, jeśli będzie 10 tysięcy łapek w górę wbijecie, to będzie więcej odcinków takiej serii, ale teraz czas na to. Tak czy owak.
Dobra. Ja ją poliżę.
Gabryś, musisz polizać, ale patrz.
Nie!
Dostaniesz taką mackę. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda.
No.
<laughs> Ale to jest obrzydliwe.
I Gabryś.
W jakim szoku jest Gabryś.
Jezu, ale ja muszę
Ale najlepsze jest dla Nikoli. A ja muszę to trzymać, ponieważ Nikola,
Ja byłam przerażona, jak widziałam, jak on oblizywa, ja mam to ugryźć.
spoko Nikola musi to odgryźć.
Dobra, ja wolę zamknąć oczy. O ja.
Bo już swoje zrobiłam.
Miki, serio?
Smacznego życzy firma Just Edit.
Firma Udław się, życzę smacznego.
Nie, nie, oni nie wykończą, naprawdę.
Sznapa, no to jest ostatni. 6 razy byłaś ugryź.
<laughs> Ale nie pocieszyłeś, naprawdę. Dobra. Dla was.
O kurde.
Ale muszę całe do buzi włożyć dopiero.
No musisz ugryźć, oderwać zębami jak gepard.
O ja cię.
Ojejku, fu, jakie to wpadło do buzi i wypadło. O rany.
Łe, ale jest zaliczone, łe.
Gratulacje.
Kurczę. Gratulacje, wygrywasz ten challenge.
Gratulacje. Mega, wow. Subskrybujcie kanał, odcinki wtorek, czwartek, sobota. Siema!